Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, dzisiejsza trzecia niedziela Wielkiego Postu, Ewangelia według świętego Jana. Przepiękna Ewangelia, który, przepiękny fragment, który mówi nam o spotkaniu Jezusa, Zbawiciela, z Samarytanką przy studni. Ukazuje nam tak naprawdę osobę samego Jezusa Chrystusa, że pomimo różnych przeszkód, ograniczeń, Chrystus nigdy nikogo nie przekreślał, żadnego człowieka. Potrafił się z każdym spotkać, porozmawiać, potrafił każdemu głosić, że On jest Zbawicielem. Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus przybył do miasta samarytańskiego, zwanego Sychar, w pobliżu pola, którego dał Jakub synowi swemu, Józefowi. Był tam, było tam źródło Jakuba. Jezus zmęczony drogą siedział sobie przy źródle. Było to około szóstej godziny. Wówczas nadeszła kobieta z Samarii, aby zaczerpnąć wody. Jezus rzekł do niej: daj mi pić. Jego uczniowie bowiem udali się przedtem do miasta, by zakupić żywności. Na to rzekła do niego Samarytanka: jakżeż ty, będąc Żydem, prosisz mnie, Samarytankę, bym ci dała się napić? Żydzi bowiem i Samarytanie unikają się nawzajem. Jezus odpowiedział jej na to: o gdybyś znała dar Boży i wiedziała, kim jest ten, kto ci mówi, daj mi się napić, to prosiłabyś go, a dałby ci wody żywej. Powiedziała do niego kobieta: Panie, nie masz czerpaka, studnia jest głęboka. Skądże więc weźmiesz wody żywej? Czy ty jesteś większy od ojca naszego Jakuba, który dał nam tę studnię i on sam z niej pił, i jego synowie, i jego bydło? W odpowiedzi na to rzekł do niej Jezus: każdy, kto pije tę wodę, znów będzie pragnął. Kto zaś będzie pił wodę, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki, lecz woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem tryskającym ku życiu wiecznemu. Rzekła do niego kobieta: Panie, daj mi tej wody, abym już nie pragnęła i nie przychodziła tu czerpać. A on jej odpowiedział: idź, zawołaj swego męża i wróć tutaj. A kobieta odrzekła mu na to: nie mam męża. Rzekł do niej Jezus: dobrze powiedziałaś, nie mam męża. Miałaś bowiem pięciu mężów, a ten, którego masz teraz, nie jest twoim mężem. To powiedziałaś zgodnie z prawdą. Rzekła do niego kobieta: Panie, widzę, że jesteś prorokiem. Ojcowie nasi oddawali cześć Bogu na tej górze, a wy mówicie, że w Jerozolimie jest miejsce, gdzie należy czcić Boga.
Odpowiedział jej Jezus: wierz mi, kobieto, że nadchodzi godzina, kiedy ani na tej górze, ani w Jerozolimie nie, nie będziecie czcili Ojca. Wy czcicie to, czego nie znacie, my czcimy to, co znamy, ponieważ zbawienie bierze początek od Żydów. Nadchodzi jednak godzina, nawet już jest, kiedy to prawdziwi, prawdziwi czciciele będą oddawać cześć Ojcu w duchu i prawdzie, a takich to czcicieli szuka Ojciec. Bóg jest duchem, trzeba więc, by czciciele Jego oddawali Mu cześć w duchu i prawdzie. Rzekła do niego kobieta: wiem, że przyjdzie Mesjasz, zwany Chrystusem, a kiedy On przyjdzie, objawi nam wszystko. Powiedział do niej Jezus: jestem nim ja, który z tobą mówię. Na to przyszli jego uczniowie i dziwili się, że rozmawiał z kobietą. Żaden jednak nie powiedział, czego od niej chcesz lub czemu z nią rozmawiasz. Kobieta zaś zostawiła swój dzban i odeszła do miasta i mówiła ludziom: pójdźcie, zobaczcie człowieka, który mi powiedział wszystko, co uczyniłam. Czyż on nie jest Mesjaszem? Wyszli z miasta i szli do niego. Tymczasem prosili go uczniowie, mówiąc: Rabbi, jedz. On im rzekł: ja mam do jedzenia pokarm, o którym wy nie wiecie. Mówili więc uczniowie między sobą: czyż mu kto przyniósł coś do jedzenia? Powiedział im Jezus: moim pokarmem jest wypełnić wolę tego, który mnie posłał, i wykonać jego dzieło. Czyż nie mówicie, jeszcze cztery miesiące, a nadejdą żniwa? Oto powiadam wam, podnieście oczy i popatrzcie na pola, jak się bielą na żniwo. Żniwiarz otrzymuje już zapłatę i zbiera plon na życie wieczne, tak iż siewca cieszy się razem ze żniwiarzem. Tu bowiem okazuje się prawdziwym powiedzenie: jeden sieje, a drugi zbiera. Ja was wysłałem, abyście żeli to, nad czym wy się nie natrudziliście. Inni się natrudzili, a wy w ich trud weszliście. Wielu Samarytan z owego miasta zaczęło w niego wierzyć dzięki słowu kobiety świadczącej: powiedział mi wszystko, co uczyniłam. Kiedy więc Samarytanie przybyli do niego, prosili go, aby u nich został. Pozostał tam zatem dwa dni i o wiele więcej ich uwierzyło dzięki jego słowu, a do tej kobiety mówili: wierzymy już nie dzięki twemu opowiadaniu. Usłyszeliśmy bowiem na własne uszy i wiemy, że On prawdziwie jest Zbawicielem świata. Kochani, ta Ewangelia jest przepięknym spotkaniem dwóch ludzi, Jezusa i kobiety z Samarii, Samarytanki. Kiedy zajrzymy w his- bardziej w historię Starego Testamentu, to e, zauważymy, że Samaria była tak naprawdę ziemią przeklętą, jak Żydzi mówili. Samarytanie byli to ludzie przeklęci. W jednym chociażby z mm, Z tekstów Ewangelii Janowej, kiedy Pan Jezus właśnie naucza i wyrzuca złe duchy, faryzeusze i inni ludzie mówią mu: ty chyba jesteś opętany albo jesteś Samarytaninem. Dlatego widzimy tutaj, że właśnie zawsze Żydzi z Samarytanami żyli w wielkim konflikcie. Mało tego, taki pobożny Żyd potrafił powiedzieć właśnie, że przez to, że jest Żydem, Izraelitą, przez to też nie, nie tknąłby chleba, który pochodzi od Samarytanina. Gdy spojrzymy na inny fragment Ewangelii i kiedy Pan Jezus właśnie chce pokazać faryzeuszom uczonym w piśmie ich dwulicowość i zatwardziałość serca, kiedy to chociażby mówi przypowieść o miłosiernym Samarytaninie, kiedy to właśnie człowiekowi nikt zupełnie nie pomógł, temu, który został napadnięty na zbójców, ani kapłan, ani ym, inni ludzie, tylko właśnie ten wykluczony Samarytanin, który niby opętany, niby właśnie przeklęty, niby nie wiadomo co, można jeszcze więcej rzeczy wymyślać. On jedyny miał miłość w sercu i miłosierdzie, żeby pomóc temu obrabowanemu. I tutaj widzimy właśnie również Samarytankę, kobietę pochodzącą z Samarii. Kobieta, która przychodzi do studni, aby zaczerpnąć wody, przychodzi z dzbanem i spotyka człowieka obcego. I ten człowiek, Jezus Chrystus, zaskakuje tą kobietę swoją obecnością. Mówi do niej takie rzeczy, które ona by się zupełnie nie spodziewała. A ta Ewangelia jest naprawdę, kochani, bardzo ważna, szczególnie w Wielkim Poście. Gdyż Chrystus ukazuje nam, że czcić Ojca Boga możemy tylko w duchu i prawdzie. Także ukazuje nam, że musimy zawsze stawać w prawdzie przed Bogiem. I druga sprawa, wyznaje grzechy tej kobiety. Pyta się jej, czy ty jesteś mężatką, czy masz męża? Kobieta odpowiada w prawdzie, nie mam męża. A Chrystus jej dalej mówi, że miała pięciu mężów, a dzisiaj ma kogoś, ale on nie jest jej mężem, czyli mówi jej, że żyje w konkubinacie. I ta kobieta przerażona, ale z drugiej strony czuje chyba taki wewnętrzny pokój, że spotkała kogoś, kto może ją uzdrowić. Mówi, Panie, Ty jesteś prorokiem, ale nie poznaje, nie wie, że to jest Mesjasz. Dopiero później Chrystus wyznaje, ja nim jestem, ja jestem Synem Bożym, ja jestem Mesjaszem.
Kobieta doświadcza Bożego pokoju, doświadcza uzdrowienia. Zostawia dzban. Tutaj ten dzban jest właśnie takim symbolem starego życia. Życia w grzechu, życia poplątanego, życia może, które jest usłane cierniami, które, które czasami przeżywamy w wielkiej samotności, rozpaczy, bo nikt nas nie rozumie, bo nami gardzą, może tak samo jak Samarytanami. I Chrystus przychodzi właśnie do takiej kobiety, do tego człowieka wzgardzonego, odepchniętego, wręcz jak Żydzi mówili, przeklętego. Przychodzi do niej i rozmawia z nią. Można by było dyskusje różne biblijne tutaj właśnie rozwijać, czy rzeczywiście to był przypadek, czy Chrystus tam rzeczywiście czekał na tą kobietę, czy może był spragniony i podszedł do tej studni, aby się napić. Ale jestem przekonany, kochani, że Chrystus poszedł tam, aby właśnie spotkać tego człowieka cierpiącego, który ma zagmatwane życie i który szuka prawdziwej miłości, który szuka uzdrowienia. Zobaczcie, kochani, ile razy my tak może jesteśmy takimi Samarytanami, bo nas wszyscy, bo inni nami gardzą, albo nas odpychają, albo nie mieścimy się w jakichś konkretnych ramach, w których powinniśmy się mieścić i myślimy sobie: Panie Boże, ja jestem takim grzesznikiem, Ty mną gardzisz, Ty mi nie dasz tej wody żywej. Nie dasz mi, bo może na to nie zasługuję, bo mam tyle grzechów, bo sam sobą gardzę, bo tyle w swoim życiu przeżyłem, doświadczyłem i tak się bardzo zawiodłem, że dzisiaj nie potrafię sobie przebaczyć. Ale zobaczcie, kochani, Chrystus daje nam kolejny raz szansę. Przychodzi i mówi właśnie o, wo- o wodzie życia, wodzie żywej, abyśmy przychodzili do Niego i pili tą wodę żywą. Kto jest spragniony, niech pije. Żeby to życie wieczne w nas było, żeby ta miłość Boża w nas była, żebyśmy potrafili sobie przebaczyć, żebyśmy potrafili bardziej zaufać Bogu, że nasze problemy, nasze grzechy to jest nic wobec miłości Boga. I Chrystus zna ludzkie serca, wypomina, pyta się właśnie kobiety o jej życie osobiste. Mówi jej, że miała pięciu mężów. Mówi jej, że żyje dzisiaj w konkubinacie. Ta kobieta przerażona, ale po dalszej rozmowie z Chrystusem czuje pokój, radość, że spotkała właśnie Jezusa. Kochani, na pewno ta Ewangelia uczy nas, abyśmy czcili Boga w duchu i prawdzie, abyśmy zawsze stawali w prawdzie przed Bogiem, bo wszelkie nasze grzechy, to co zatajamy, czy może zatajamy jakieś grzechy na spowiedzi świętej, będzie, będą zawsze słyszane na końcu czasów, tak jak mówi Ewangelia, na dachach i wszędzie, wszędzie tam, gdzie Bóg tego będzie chciał.
Dlatego też starajmy się zawsze ufać Jezusowi i zawsze Panu Bogu ufać w taki sposób, że Panie Boże, Ty mnie znasz, Ty widzisz moje serce, ja się Tobie oddaję, dopomóż mi. Chcę zostawić ten dzban właśnie może pusty, a może zapełniony lękami, trudnościami, grzechami. Chcę go zostawić i czerpać tej wody żywej ze strumieni życia, z Twojego serca miłosiernego, pełnego miłości. Kochani, dzisiaj często spotykam się z różną młodzieżą i czasem widzę, że ciężko im może tak spotkać takich ludzi, może w rodzinie, może, może tam, gdzie się spotykają z rówieśnikami i szukają szczególnie w kapłanach takich prawdziwych przewodników duchowych, spowiedników. Czasem się boją iść do spowiedzi, czasem rzeczywiście nie potrafią znaleźć konkretnego, dobrego momentu na taką prawdziwą spowiedź serca, żeby wyrzucić to z siebie wszystko, co ciąży, żeby dos- doznać takiego prawdziwego uzdrowienia, a nawet tak po ludzku dostać takie prawdziwe, otrzymać zrozumienie od swojego kapłana, księdza, spowiednika. I y, y, zawsze sobie powtarzam takie piękne słowa właśnie papieża Franciszka, że musimy dzisiaj my, kapłani, ale nie tylko wszyscy, wszyscy ewangelizatorzy, musimy iść na peryferię naszej wiary, musimy iść do takiej Samarii i dawać miłość tym ludziom, dawać nadzieję, że Bóg ciebie nie potępia, że ty jesteś tym jedynym wybranym, bo Bóg kocha każdego, że ty jesteś tym, po którego właśnie Chrystus idzie i my pragniemy Ciebie przyprowadzić do Chrystusa. Czy jesteście na to gotowi, kochani, aby przyprowadzać z peryferii, z różnych miejsc, tam, gdzie Bóg was posyła każdego dnia, z naszej wspólnoty, Gloriosa Trinita, czy jesteście gotowi na to, aby takich ludzi przyprowadzać, umęczonych, czy może właśnie takich, którzy przeżywają różne kryzysy w swoim życiu, którzy już zwątpili w działanie, w łaskę Bożą i w to, że Bóg rzeczywiście kocha każdego człowieka. Warto sobie zadać to pytanie, czy jesteśmy gotowi szukać tych Samarytan w naszym życiu, aby ich przyprowadzać do Chrystusa, aby czerpali wodę żywą. Dobrze by było, żeby dzisiaj właśnie każdy z nas w swoim życiu poszukał, może mam takiego Samarytanina, którym gardzę, którego nie chcę znać i którego wręcz sam w swoim sercu potępiam. Pomódl się dzisiaj za niego, aby on również spotkał Chrystusa przy studni i zaczerpnął żywej wody. Chwała Panu.